Niedzielne popołudnie, a ja właśnie tu, w miejscu, które aż zaprasza, żeby się zatrzymać, oddychać głęboko, zatracić się w ciszy. To nie jest zwykła działka. To dwa tysiące metrów kwadratowych pięknie zagospodarowanej przestrzeni, z zadbanym ogrodem, zielenią, która koi i spokojem, który dziś trudno znaleźć. A co najlepsze, wszystko zaledwie dwa kilometry od centrum Łęcznej. Masz tu ciszę wśród natury i jednocześnie bliskość miasta. W rogu działki stoi mały domek, jednoizbowy, z łazienką i garażem. Może być Twoim azylem na weekendy albo domkiem gościnnym, gdy postawisz tu swój dom marzeń. Wyobraź sobie poranki na tarasie i letnie wieczory przy ognisku. Dzieci biegające boso po trawie. To miejsce jest już gotowe. Gotowe, by zacząć nowy rozdział. Zadzwoń, spotkajmy się tu i poczuj wszystko na własnej skórze. sześćset trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięć osiem sześć.